Dzień dobry, dzień trzeci. Rozpoczynamy, no lepiej być nie może. Coś, co kobiety kochają najbardziej.
Pięknie wyglądają modelki z efektem lustra na twarzy, że to jest takie ładne, rozświetlone, to wygląda po prostu wow, jak taka skóra zroszona wodą. To wszystko wygląda pięknie na zdjęciach i na pokazie makijażu, bo to jest nieużytkowe. To po dwóch godzinach zlatuje. To jest zazwyczaj efekt lustra, to jest skóra nieprzypudrowana, tylko jest wszystko robione na mokro. Wszystko, co jest robione na mokro, działa na zasadzie kremu. W sensie, że jak mamy rozpuszczone włosy, to machnijcie dwa razy włosem, to wszystko nam się rozciera, całe włosy są w podkładzie, ten podkład jest już później wszędzie. Dotkniecie się lekko, to wszystkie warunki odbicia, wszystko nam będzie jeździło. Więc zdjęcie zdjęciem, pokaz makijażu pokazem makijażu takiego yy, świetlistego, ale to na pewno nie jest użytkowe.
I pytanie za sto punktów jest, w którym momencie mszy e, ksiądz pozwolił na rozegrać. Las rąk, można sobie wybrać, e, żal. Tak. Najczęściej jest grane wtedy, kiedy sobie życzą bardzo młodzi, ale to wszystko zależy od księdza i organisty, dlatego że Ave Maria jest utworem maryjnym.
A i to, co jest ważne, jak mamy takie torty kwiatowe, żeby powyjmować.
Bumerang, Ania.
O Jezus Maria, czekaj, uwaga.
Są jeszcze jakieś aplikacje, to ja zrobię. O, a ja mam takie pytanie.
Tak.
Z ciekawości.
Ty to masz.
Jak Aniu zabezpieczasz końcówki kwiatów?
Mam e, trzy sposoby na to. Jedno to jest białko. Smaruję białkiem, odkładam aż zaschnie i robi się taka skorupka.
A ja słyszałam, że się macza w czekoladzie na przykład.
Też można w czekoladzie maczać. Chyba że mamy kwiaty ekologiczne, to wtedy nie można, nie trzeba się martwić i nie trzeba e, ich zabezpieczyć. Dobra, kroję. Pierwszy jest najtrudniejszy. Udało się? O, tak. Padło. Dobra, pierwszy jest. Dlatego te torty też są bardzo ciężkie i tym sposobem nie wyceniamy ich na kilogramy.
No dobrze, proszę się częstować makaronikami. To potwierane, otwieramy. O, tutaj. Jak już będziecie wiązać dalej, możemy użyć takich piórek. Też opakowanie, które tutaj mamy.
Ale pięknie z twoimi paznokciami.
Ale złotym, tak?
<laughs>
O, Kaśka. No ładnie.
Ładnie.
Nie zaczniemy od Fragolino, dlatego że jest słodkie, mimo tego, że zjadłyście dużo ciastek, to nie będziemy od tego zaczynać. Zacznijmy od Fajsao, która pewnie niektóra z Was już miała okazję pić. To jest zielone wino tak naprawdę z Portugalii, które ma dziewięć procent alkoholu. Zasadą kupowania takich win jest to, żeby patrzeć na rocznik. Tutaj zasada obowiązuje, że wino ma być z, absolutnie z tego rocznika albo z poprzedzającego. Czyli w tym momencie nie kupujemy wina, które jest z rocznika dwa tysiące siedemnastego. Wino Verde za chwilę wejdzie do wszystkich sklepów, hipermarketów, Reali, Biedronek i będzie kosztowało dwanaście złotych, czternaście?
To jest wino.
Proszę wtedy odwrócić etykietę. Tak, to jest z Portugalii. Proszę wtedy odwrócić etykietę i popatrzeć, z jakiego jest rocznika. Jeżeli jest z rocznika starszego, to ono po prostu już nie jest tak dobre, jak być powinno. Czyli nie ma tego perlage, nie ma tej owocowości, nie ma tej kwasowości i dlatego też tyle kupuję, bo taki sklep jak Biedronka czy Auchan kupiło je za euro. Eee, co do Rieslinga? Riesling ma taki korek.
Uuu.
Więc na, na dzień dobry gościom wino, prosecco, kawa albo szampana, tylko wytrawne. Jeżeli chodzi o wina do wołowiny, to na pewno wybieramy czerwone, intensywne, beczkowe, może to być Francja, może to być Bordeaux. Jeżeli chodzi o ryby, jeżeli chodzi o drób, kurczaka, e, ciężko tak naprawdę jednoznacznie powiedzieć, dlatego że też główną, e, jeżeli chodzi o steka, to podajemy głównie mięso, tak? I, i tam dodatki grają drugą rolę. W przypadku ryby i e, kurczaka dodatki mają bardzo duże znaczenie. Na pewno tutaj będziemy bardziej szli w biel e, niż e, wina czerwone. Na pewno po raz któryś powtórzę, będzie sobie dobrze e, grał Riesling, będzie sobie radziła dobrze Custoza Ca del Magro, którą miałyście okazję wczoraj pić.
Ostatni dzień. Lecę na śniadanie. Lecimy później do Lipari, później przymierzać suknię, później limuzyną do restauracji. Ale chciałam wam pokazać jeszcze, jak tutaj jest pięknie. Pałac Czosnowskich. Także wszystkim wam, którzy chcielibyście robić wesela, na pewno wam polecam Pałac Czosnowskich. Może będziemy z Piotrem odnawiać kiedyś ślub, więc na pewno tutaj. To jest magiczne jednak miejsce. Do zobaczenia później.
Zgromadzenie zarządu, a tak się składa, że była jego członkiem i zdecydowała się wpaść po drodze do salonu w Złotych Tarasach, gdzie pracuje taka dziewczyna, Marzena Mazurkiewicz, która jest na niej ponad dwadzieścia, dwadzieścia jeden lat. Ta dziewczyna wpadła do salonu e, i sobie tak pomyślała, jak parszywy nastrój, to są dwa rozwiązania. Jeden nazywa się bielizna, a drugi, drugi buty. <laughs> Więc tym razem zdecydowała się na rozwiązanie numer jeden, czyli bielizna. I w tym salonie podeszła do niej Marzena i powiedziała, bo ja to widzę coś takiego u pani. Ja tak sobie myślę, dobra, patrzymy. Czy jest w komplecie? Tak, mamy do tego bardzo ładne majtki, stringi, też z tymi paseczkami. Mówię, dobra, mierzymy. Założyłam i pomyślałam, dobra, zdradziłam, to byłam ja. <laughs> Założyłam na siebie Wiktoriana, bo tak się nazywa ten model. E, spojrzałam na siebie w lustrze i w jakiś sposób nagle to całe napięcie, które miałam przez cały dzień, że pędzę z roboty, tylko po to, żeby się przebrać, wykąpać, zjeść i wrócić do roboty, w jakiś sposób wszystko się zatrzymało, a ja spojrzałam na siebie i zobaczyłam kobietę.
Again, again.
Czy pokażesz to, co kupiłaś? Czy to, co dostałaś od męża?
W domu.
Lepiej brzmi.
W domu. A jak ktoś widział Instastory, to zobaczy.
Już, to nie jest zdjęcie. <laughs>
I to miało być na zdjęciu.
To jest najlepsze.
Danie, które ze mną właściwie pływa od dwudziestu lat. Po pierwszy raz robiłem to danie, to był rok dziewięćdziesiąty drugi. Jak już wtedy pływałem na statkach pasażerskich. Jak zawinęliśmy właśnie do Peru, do Limy, to tam pierwszy raz się z ceviche spotkałem. No i taki pomysł właśnie powstał, żeby zrobić ceviche. Ono nie jest typowe, jak robią to Peruwiańczycy, tylko z jednego powodu. Jeżeli zrobimy ceviche typowo peruwiańskie, już nie napijemy się wina. Nasze kubki smakowe są wszystkie popalone, a w połączeniu właśnie z awokado jest jednak aksamitny.
A da się coś zrobić, żeby zneutralizować?
No właśnie jest awokado.
Aha, okej.
Właśnie po to jest awokado, żeby zneutralizowało, do tego jest właśnie dressing mango. I jeżeli ktoś lubi zaostrzyć, to jest wasabi, czyli widzicie Państwo też sorbet z wasabi, który fajnie daje jeszcze nam tą temperaturę, obniża ryby. No dobrze, ja nie przeszkadzam, życzę dobrego apetytu, bo widzę, że co niektórym prze-, przerwałem, tak, widzę po wzroku, że ten widelec w oku moim nie wylądował. Za grzywkę mnie pan nie wytarga, bo nie ma szans, tak? Ale widelcem w oku tak.
Może na początek się przedstawimy. Ja jestem Łukasz, to jest Natalia. Tańczymy razem już siedem lat. Zarówno jesteśmy parą na parkiecie, jak i w życiu, więc już no, trochę, że tak powiem, razem tańczymy.
Na parkiecie, jak i w życiu.
Chcieliśmy dzisiaj przedstawić taką krótką choreografię, tak naprawdę nie krótką, bo o tym jeszcze będziemy mówić, zazwyczaj takie choreografie, pierwszy taniec sugerujemy, żeby były do trzech minut. I będzie to walc wiedeński.
Mamy kilka takich perełek, które zapisujemy sobie skrzętnie. No i chcemy kiedyś na pewno, <laughs> nie wiem, wydać książkę.
Wydać książkę.
Niektóre są śmieszne, inne to takie bardziej śmiech przez łzy. No jedna z nich.
To ja zacznę. Zgłosiła się do nas para, która wymarzyła sobie ślub nad morzem. Okazało się, że kochają wikingów. I wszystko super.
I wszystko super, nie?
I teraz atrakcja weselna dla gości. E, wszyscy się już bawią, siedzą na weselu i nagle pojawia się banda wikingów i porywa pannę młodą. Nikt nie wie, o co chodzi, nikt nie wie, co się dzieje, a pan młody mają odbić.
Ale tak na serio, tak żeby wszyscy naprawdę myśleli, że doszło do porwania.
Tak na serio.
No nie zrobiłyśmy tego wesela, choć podziwiamy fantazję gości.
Nie zrobiłyśmy. I byłoby to wyzwanie.
Aczkolwiek, no właśnie, czy to jest zabawna historia, czy niekoniecznie?
Tak.
Jeśli będzie starsza osoba na takim weselu, to może jednak znieść źle takie wyzwanie.
Ja uważam, że, że nieco kontrowersyjne jak na tego typu przyjęcie, imprezę.
Ale, ale szacuneczek. Dobrze, że wyobraźnia bujna, więc...
Ja zawsze doceniam kreatywność.
Dobrze, że nie było fanów Avengersów.
No właśnie, no właśnie, bo to tutaj też wyobraźnia jest jedyną e, e, granicą. I jeśli chodzi o taki śmiech przez łzy, to z kolei, e, no właśnie, zawód wedding planera. To jest jeszcze wciąż taka jednak nisza, mimo że coraz więcej takich firm, e, to wciąż jeszcze nie każdy wie, z czym to się je i o co chodzi. Kiedyś przyszła do nas panna młoda, podpisała umowę, e, powiedziała, że jakby chce z nami pracować i ma już swoją lokalizację. Dała numer telefonu, więc dzwonimy do tej lokaliza- lokalizacji, mówię, dzień dobry, N and Kate, <laughs> Agencja Ślubna N and Kate Wedding Planners.
Kocham tą historię.
My będziemy u Państwa realizować takie piękne wesele. Nasza klientka już podpisała z nami umowę. Chciałybyśmy przyjechać zobaczyć wnętrze, no żeby zobaczyć potencjał tego wnętrza, żeby wiedzieć, jakiego dekoratora zaprosić do współpracy. A pan mówi, a rozumiem, nie, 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 dziękuję, to, to ja podziękuję, to do... Mówię, że y, źle pan zrozumiał, jeszcze raz. Y, my jesteśmy agencją ślubną, już mamy podpisaną umowę z panną młodą, y, będziemy realizować na pewno to wesele u państwa, chciałybyśmy tylko zobaczyć wnętrze. No, także ja dziękuję bardzo, nie jestem zainteresowany.
Nie jestem zainteresowany.
Naprawdę jestem bardzo grzeczną osobą, ale po pięciu takich, także dziękuję, także proszę nie dzwonić więcej. Powiedziałam, panie, daj mi pan jakąś żonę, córkę, bo ja nie sprzedaję panu.
Powiem Ania, że byłabyś kiepskim akwizytorem.
Naprawdę, po prostu ja tu nie dzwonię z odkurzaczem do sprzedania, ja chcę się z panem poznać, zaprzyjaźnić, zobaczyć waszą lokalizację, bo będziemy razem pracować. Więc czasami y, są to wyzwania, do dziś jesteśmy już y, zaprzyjaźnieni z właścicielem tej sali bankietowej, serdecznie pozdrawiamy, ale faktycznie no dla niego to była jeszcze zupełna nowość. Na szczęście już parę miejsc w tym kraju doskonale wie, co to znaczy wedding planner i bardzo fajnie z agencjami ślubnymi współpracuje, za co jesteśmy wdzięczne, bo, no bo im jest milej, tym, tym efekty ładniejsze.
Lepiej się pracuje.
Tak jest.
Ja nazywam się Katarzyna Daniela Maj. Działam jako coach przede wszystkim. Organizuję warsztaty, spotkania kobiece i dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o stresie. Bo stres to jest taka rzecz, że my jej nie chcemy, uważamy, że albo istnieje, ale to nie nas dotyczy, albo nas tak zalewa, że nie zdajemy sobie z tego sprawy. Bo często ten stres jest bardzo, bardzo ukryty. Czyli cieszę się, że będzie impreza, będę miała piękną suknię, mój ukochany spojrzy mi w oczy i wy, wypowie te słowa, ale boję się tego, co będzie. Jak to mówią, żyli długo i szczęśliwie, czyli co wydarzy się po tym, jak już będę miała tą obrączkę. Stres to jest reakcja naszego organizmu na wydarzenie, z którym sobie nie dajemy rady. On nas wybija z równowagi. Stres może być pozytywny, czyli właśnie taki, który nas mobilizuje, albo stres, który jest negatywny, który nas przytłacza i my nie potrafimy sobie dać rady z tym. To jest większe. I to, co na przykład możemy zrobić na poziomie ciała. Co robimy przed ślubem? Odchudzamy się. Drogie panie, najgorszy pomysł. Znam takie panny młode. To było szaleństwo, w jaki sposób one się zachowywały. Toksyny dostają się do układu nerwowego, bo gdzieś się muszą podziać. Wtedy mamy zły nastrój, jesteśmy popchnięte, depresyjne, nie mówiąc o ciele, nie mówiąc o cyckach, które chcemy pokazać, bo sukienka przecież jest piękna, prawda? Pierwsze co idzie to cycki. Cera zjeżdża. Jesteśmy wykończone w dniu ślubu, kiedy jest naprawdę największy stres. Więc jeśli chcecie troszeczkę schudnąć, zastanówcie się, czy na pewno chcecie schudnąć, czy naprawdę musi być trzydzieści sześć, czy jesteście tak piękne i tak apetyczne, że ten wasz facet i tak na nikogo nie będzie patrzył, a wy i tak będziecie tymi księżniczkami.
Dziewczynki, zapraszamy.
Chodźcie. No po kolei, po kolei. O właśnie.
The Bride School! Gotowe na przymiarki sukien ślubnych?